Z tego filmu dowiesz się, w jaki sposób skopiować wybraną treść plików z poprzedniej wersji programu U-FIN K D R trzy do wersji U-FIN K D R cztery oraz w jaki sposób skopiować całe pliki z wybranej jednostki utworzonej w nowej wersji programu U-FIN K D R cztery. Po otwarciu jednostki przejdź do zakładki Pliki w menu głównym struktury. Wybierz przycisk Podejrzyj z jednostki. Pojawi się okno z listą jednostek do wyboru. Wskaż jednostkę, której pliki chcesz podejrzeć. Zatwierdź wybór. Następnie wybierz plik lub pliki, które chcesz otworzyć i zatwierdź za pomocą przycisku Wybierz dokumenty. Pojawią się dodatkowe okna z wybranymi plikami. Dokumenty te są tylko do odczytu, co oznacza, że nie możesz ich edytować. W celu skopiowania treści z otwartego pliku zaznacz komórki do skopiowania, wybierz kombinację klawiszy kontrol C, następnie zaznacz miejsce w pliku docelowym i wybierz kombinację klawiszy kontrol V. Innym sposobem przeniesienia wybranej zawartości pliku jest zaznaczenie komórek do skopiowania, po naciśnięciu prawego przycisku myszy wybrania opcji Kopiuj, zaznaczenia miejsca w pliku docelowym i po ponownym naciśnięciu prawego przycisku myszy wybrania opcji Wklej. Opcja ta działa podobnie w plikach z rozszerzeniem D O C. Możesz skopiować całą zawartość wybranego pliku, a następnie zaktualizować jego treść zgodnie z bieżącymi zmianami. Użytkownik ma również do dyspozycji podręczne przyciski widoczne po otwarciu bieżącego pliku. Są to podgląd z innej jednostki. Działa on analogicznie do opisanego wcześniej przycisku z zakładki Pliki. Za pomocą przycisku Podgląd tego dokumentu z innej jednostki możesz otworzyć ten sam plik co bieżący z wybranej jednostki. Jeżeli nastąpiła zmiana numeracji plików pomiędzy wersjami programu, zostaniesz poinformowany, że plik nie istnieje. Wówczas skorzystaj z opcji opisanej wcześniej. Po wybraniu przycisku Lista podglądów pojawi się okno z listą dokumentów, które są otwarte do podglądu z innych jednostek. Inną funkcją służącą do kopiowania plików pomiędzy jednostkami jest funkcja Kopiuj z jednostki w zakładce Pliki. Możesz z niej skorzystać w przypadku chęci skopiowania wybranego pliku lub wielu plików ze wskazanego katalogu z wybranej jednostki utworzonej w wersji programu U F I N K D R cztery. Użytkownik nie ma możliwości kopiowania plików systemowych z jednostki utworzonej w poprzedniej wersji programu. Może jednak przenieść pliki użytkownika. Wskaż, które z nich chcesz skopiować.
W przypadku jednostek utworzonych w poprzednich latach możesz pobrać z nich niektóre dane. W tym celu w menu głównym struktury wybierz zakładkę Dane finansowe, a następnie przycisk Pobierz dane z K D R. Jednocześnie możesz pobrać dane z B A jeden, przypisania kont w programie U S F oraz wybrane przez Ciebie pliki z dokumentacji stałej. Wybierz jednostkę, z której chcesz pobrać dane. Zdecyduj, czy chcesz skopiować dane z karty identyfikacyjnej, czy chcesz pobrać dane z U S F oraz wybierz pliki dokumentacji stałej, które chcesz skopiować. Po zakończeniu tego procesu i podczas pierwszego uruchomienia programu U S F zostaniesz zapytany, czy zaimportować również salda jako nowy bilans otwarcia. Jeżeli Twoja odpowiedź jest twierdząca, zdecyduj, która kolumna ma zostać skopiowana, czy B Z dwa od spółki, czy po korektach. Teraz już wiesz, w jaki sposób skopiować wybraną treść plików z poprzedniej wersji programu U F I N K D R trzy do wersji U F I N K D R cztery oraz w jaki sposób skopiować całe pliki z wybranej jednostki utworzonej w nowej wersji programu U F I N K D R cztery.